Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, przyszedłszy do swojego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, tak że byli zdumieni i pytali: skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czyż jego matce nie jest na imię Maria, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry, czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? I powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na moment. Pierwszy piątek miesiąca jest za każdym razem takim spotkaniem serc, kiedy przychodzimy do serca Bożego, aby w nim się całkowicie zanurzyć. To jest nabożeństwo pierwszopiątkowe, to jest dla niektórych z nas spowiedź pierwszopiątkowa, spotkanie dwóch serc. I w tym spotkaniu, tym sercem, które kocha wiernie, jest serce Boże. Nasze serce jest ułomne, upada, z wiernością ma trudności, a Boże serce jest nieustannie otwarte. Czy będziemy uśmiechnięci, czy będziemy pochmurni? Czy będziemy jasnych myśli, czy myśli ciemnych? Przychodzimy i serce Boże jest dla nas otwarte. I to jest coś, co po ludzku jest niezrozumiałe, dlatego że w naszej logice, jak ktoś przychodzi pochmurny, to jesteśmy pochmurni. Ktoś przychodzi z jakimś narzekaniem, to wchodzimy w tę ciemność jego. Ktoś jest w jakimś grzechu, to nas bardzo łatwo tym może owładnąć. A Bóg ma to do siebie, że niezależnie od tego, jak przychodzimy, przemienia nas. Zaprasza, żeby wejść w Niego, w Jego obecność, w Jego serce, które ogarnia wszystko, co jest naszym mrokiem. I to samo przychodzi Jezus zrobić w Nazarecie. Przychodzi do swoich, do swojej rodziny, którzy dobrze Go znają, aby ich mrok, ich ciemność ogarnąć swoją jasnością.
I może się tak zdarzyć, i wiemy dobrze, że tak się zdarza, że spotykamy się z Jezusem, ale nie pozwalamy Mu się przemienić. Z różnych powodów. Czasami Mu tłumaczymy, że nasze ciężary są tak duże, że ich nie da się przemienić, albo nasze różne trudności życiowe. O, ja mam już tak duże trudności, że tu się nie da żyć jasno, nie da się być człowiekiem promiennym, bo to, co ja przeżywam z dziećmi, z wnukami, czy u sąsiadów, to już jest taki dramat. Może tak być. I to jest ta sytuacja, w której bliscy Jezusa, a my jesteśmy bliskimi Jezusa, przekonują siebie nawzajem, że w efekcie Jezus nic nie może zrobić. Jest z nimi, przyszedł, jest blisko, ale nie dochodzi do tego, że wchodzą w Jego serce, że dają Mu się przemienić, dają się pochłonąć jasności. I to jest nieustannie nasz trud duchowy, żebyśmy się dawali pochłonąć jasnym myślom, żebyśmy dawali się pochłonąć nadziei, która jest Bożą nadzieją. Od nas pochodzi to, co ciemne, co beznadziejne, a od Jezusa to, co jest pełne jasności, pełne zmartwychwstania. Zapraszam, żebyśmy dzisiaj tego zapragnęli, widząc tę Ewangelię i widząc ludzkie ograniczenia osób, które są blisko Jezusowi, że możemy nie pozwolić Mu działać. Być w Kościele, być u komunii, być u spowiedzi, ale nie pozwolić Jezusowi działać, bo mamy swoje jakieś przekonania, może i słuszne, ale nawet jak je mamy, to nie po to, żeby Jezusa przekonywać. Wobec Jezusa i wobec Jego miłości mamy zrobić wszystko, żeby dać się Jezusowi przekonać, że On nas przekonał, żeby pozwolić Mu, że On nas złamie, że On nas wciągnie w swoje serce, a nie, że teraz my Go otulimy swoim sercem i naszymi problemami. To Jezus ma wchłonąć naszą niemoc, nasze braki, z którymi stajemy. Zachęcam, żeby ta Ewangelia jakoś tak w nas zapracowała, żebyśmy tego zapragnęli. Dzisiaj też jest 1 sierpnia, wspominamy Powstanie Warszawskie, wspominamy odwagę Polaków. Też to, że licząc na wsparcie, które już jest tuż obok, można go nie otrzymać, że tylko w Bogu jest nadzieja.
I też miesiąc sierpień jest miesiącem abstynencji, więc też zachęcam, jeżeli ktoś z Was ma takie pragnienie, żeby modlić się o trzeźwość narodu polskiego, to żeby w tę propozycję Kościoła odważnie wejść i podjąć abstynencję od alkoholu na cały miesiąc sierpień. Być może dzisiaj spotkanie serca przy sercu do tego gdzieś nas zaprosi. Może mamy w naszych rodzinach osoby, które mają trudność z alkoholem, albo w naszym gdzieś otoczeniu i podjąć konkretną modlitwę i post w ich intencji. Do tego jest zachęta Kościoła i też do tego zapraszam. Amen.